Witam. Wojna domowa w Sfederowanych Słońcach rozpoczęła się od ofensywy marszałka Rostowa. Jego siły, choć mniej liczne niż Varneyów, składały się z doświadczonych weteranów. Pierwsze uderzenie Rostow przeprowadził na planetę Salem, a następnie stamtąd wykonał pozorowany odwrót na Talkot. Wojska Varneyów, widząc, że wróg się wycofuje, ruszyły natychmiast za nim. Na Talkot Rostow rozproszył i ukrył swoje siły, zaś kiedy Varneyowie wylądowali na planecie, odkryli, że wroga tam już chyba nie ma. Jednakże bez zwycięstwa nie było czego szukać, więc rozpoczęli poszukiwania wojsk Rostowa. Rostow starannie ukrył swoje jednostki, zakazał im prowadzenia jakiejkolwiek komunikacji, dzięki czemu były one praktycznie nie do wykrycia. Dowódcy przekazali Davidowi Varneyowi, że wroga nie ma, jednak Varney był pewien, że siły Rostowa muszą się tam znajdować i postanowił skierować na Talkot dodatkowe jednostki oraz osobiście przybyć na pole bitwy. To było dokładnie to, na co, na co czekał Rostow. W momencie, kiedy siły Varneyów były już na miejscu, a sam David był w drodze, Rostow przeprowadził szybką ofensywę, niszcząc jeden punkt oporu przeciwnika za drugim, nie dając mu czasu się pozbierać i w rezultacie, kiedy David Varney był już prawie że na miejscu, odkrył, że jego siły są na Talkot niemal całkowicie zniszczone, zaś on sam zdołał ewakuować stamtąd tylko niewielką ilość wojsk. Po zwycięstwie na Talkot Rostow przeprowadził ofensywę w głąb terytorium wroga, uderzając na Quitakas. I tutaj szczęście go opuściło. Poniósł śmierć od przypadkowej kuli. Jego śmierć miała dewastujący wpływ na morale jego żołnierzy, którzy szli za nim jak w dym. Ale w momencie, kiedy zginął, wszystko jakby zaczęło się sypać. David Varney natychmiast to wykorzystał i zaproponował wielu wysokim oficerom z armii Rostowa łapówki lub stanowiska, aby dołączyli do niego. Cała masa pośród nich wzięła to pod uwagę i przeszła na stronę wroga, całkowicie odwracając szachownicę.
Syn Rostowa, Dmitrij, oraz jednostki, którymi dowodził, nie zdecydowali się na zdradę i pozostali na Quitakas, prowadząc działania partyzanckie. Laura, która stanęła na czele wojsk, musiała na, właściwie od, od zera zająć się kwestiami dowodzenia, chociaż miała do dyspozycji armię teoretycznie dość mocną, to nie, nie umiała nią dowodzić, a zdrada, do której doszło po śmierci Rostowa, pozbawiła ją wielu doświadczonych dowódców. Dla odmiany Varney, który w tym momencie zyskał pewną ilość doświadczonych dowódców, wciąż nie miał żołnierzy. Jego armia składała się w dużej mierze z niedawno zebranych jednostek, które nie miały większego doświadczenia bojowego, poza porażkami, które do tej pory ponosiły z rąk wojsk Rostowa. Kolejnym kluczowym punktem na mapie wojny domowej stała się planeta Nahoni. Na Nahoni Laura skierowała oddział First New Avalon Dragoons, pułk lekkiej piechoty dowodzonej przez pułkownika Johna Gordona. Był on znany z tego, że nie przepadał za Laurą, ponieważ twierdził, że jego dowódcą powinien być książę Marchi Crucis, a nie Laura. W związku z czym Laura postanowiła pozbyć się problematycznego dowódcy i jego oddziału, wysyłając go na Nahoni. Niezbyt znaczący świat, gdzie dodatkowo obcięła mu do maksimum zaopatrzenie, dochodząc do wniosku, że takiej okazji Varneyowie nie przegapią i uderzą na ten świat, zniszczą jednostkę Gordona, a jednocześnie wpadną w zastawioną przez nią pułapkę. Laura w swojej kalkulacji popełniła jednak jeden błąd. W tym samym czasie, kiedy na Nahoni przybył First New Avalon Dragoons, przybył tam także Aleksander. Młody książę, kiedy dowiedział się, że na planecie stacjonuje oddział regularnego wojska, które teoretycznie powinno mu podlegać, a sam ma na głowie co najmniej kilka grup, które chętnie widziałyby go martwym, postanowił zagrać hazardowo. Udał się do sztabu Dragoons i spotkał z pułkownikiem Gordonem.
Po czym przyznał publicznie, kim jest. Gordon natychmiast wspólnie ze swoimi żołnierzami zadeklarował swoją lojalność wobec niego. Niemal w tym samym czasie wojska Varneyów zaczęły lądować na Nahonii. Miały teoretycznie zdecydowaną przewagę nad pułkiem Gordona, jednak nie tylko liczby w takich sytuacjach mają znaczenie. Po pierwsze, żołnierze Gordona byli doświadczonymi weteranami. Po drugie, byli lekką piechotą, posiadającą liczne środki transportowe, niezbędne do poruszania się i walki w trudnym terenie. A było to tyle znaczące, że Nahoni była planetą w większości bagienną. Ciężkie i kiepsko wyszkolone jednostki Varneyów, chociaż liczebne, a także uzbrojone w mechy, nie były w stanie w pełni skutecznie operować na tak trudnym terytorium. Dowodzone przez Gordona wojska w ciągu najbliższych miesięcy prowadziły aktywną i agresywną wojnę partyzancką, unikając walk wprost, natomiast atakując punkty zaopatrzenia, kolumny transportowe i pojedyncze oddziały wojsk Varneyów. Dopiero po paru miesiącach szarpania przeciwnika, kiedy ten był już w trudnej sytuacji, Gordon zdecydował się na uderzenie. Uderzenie, które miało dewastujący skutek. Generał Breffers, który dowodził jednostkami Varneyów w tym rejonie, poddał się po zaledwie paru dniach intensywnych walk. Na dodatek, kiedy dowiedział się, że na czele przeciwnika stoi legalny książę i następca władzy, bez jakichkolwiek wątpliwości przeszedł na jego stronę, podobnie jak spora część jego żołnierzy, w tym, co trzeba zaznaczyć, także cztery jednostki wyposażone w battle mechy. Aleksander stał się nagle posiadaczem sporych sił. Jednakże zdawał sobie sprawę z ograniczeń, a ponadto z ważnych dla niego kwestii rodzinnych. Natychmiast więc wy, wysłał Buffersa na New Syrtis. Zaproponował Varneyom, że odda wszystkich ludzi, których wziął do niewoli, a także ich sprzęt, w zamian za wydanie Cynthii i Vincenta.
Naturalnie, David Varney nigdy by takiej oferty nie przyjął. Ale w obliczu klęsk i problemów na froncie David był nieustannie w ruchu, a Bofors stanął nie przed nim, a przed Cassandrą. Cassandra natomiast, e, otoczona przez ludzi, wśród których nie brakowało takich, których bliscy byli na Nahoni, zdecydowała, że wyrazi zgodę na tę wymianę i pozwoliła na wypuszczenie Cynthii i Vincenta. Kiedy Boers powrócił na Nahoni, lądowały tam już wojska Laury, mając przeprowadzić zaplanowany wcześniej kontratak. Książę Aleksander dotrzymał słowa i zwrócił Boersowi kontrolę nad wszystkimi siłami, które zostały wcześniej wzięte do niewoli lub przeszły pod jego komendę, a chciałyby wrócić do Varneyów. Następnie wycofał się, ponieważ wiedział, że Laura na pewno nie będzie życzyła sobie żywego księcia. Rozpoczęły się walki, w których książę stopniowo wycofywał się, by ostatecznie przyjąć bitwę z Laurą na sprzyjającym sobie terenie. Atuty wydawały się być po jego stronie. Jego żołnierze, choć mniej liczni, znali dobrze teren, na którym walczyli, a ponadto część żołnierzy Laury, kiedy dowiedziała się, kto dowodzi drugą stroną, przeszła na stronę Aleksandra. Kiedy więc doszło do bitwy, która miała przejść do historii jako bitwie, bitwa na Devion Hill, początkowo los sprzyjał Aleksandrowi. Wszystko jednak zmieniło się, kiedy okazało się, że wojska dowodzone przez Boersa, zamiast wycofać się, rozpoczęły własny atak. Część z nich uderzyła na siły Aleksandra, rozpraszając jedną z jego flank i tak naprawdę przekreślając jego szanse na zwycięstwo. Szczęściem w nieszczęściu dla Aleksandra było to, że część wojsk Boersa zaatakowała jednostki Laury. To pozwoliło księciu na wycofanie się kosztem dużych strat na obszar lądowiska, gdzie znajdowały się dropshipy należące do Laury. Ich załogi okazały się lojalne wobec księcia i pozwoliły ewakuować część jego sił z Nahoni. Pomimo odwrotu, książę ostatecznie wyszedł z całej kampanii zwycięsko, a wiadomość o tym, że żyje i walczy, rozeszła się po całym obszarze sfederowanych słońc. Jednym z pierwszych, który dowiedział się o tym i podjął odpowiednią decyzję, był syn dowódcy wojsk Nikołaja Rostowa, Dmitrij Rostow. Dmitrij, kiedy dowiedział się, że książę Aleksander żyje i walczy, natychmiast oddał się pod jego rozkazy. Dla Aleksandra był to dar z nieba, ponieważ nazwisko Rostow wiele znaczyło w armii Sfederowanych Słońc i kiedy okazało się, że syn legendarnego generała dołączył do księcia, wiele jednostek służących wcześniej w siłach Laury dołączyło do nich. W dwa tysiące pięćset dwudziestym ósmym roku siły Laury ostatecznie opuściły Marchię Crucis ze względu na wysokie poparcie dla Aleksandra zarówno wśród ludności, jak i wśród wojsk. Marchia Draconis pozostała lojalna wobec Laury, natomiast Marchia Terrańska pozostała podzielona. Część pozostawała wierna Laurze, natomiast część, pamiętając dokonania Nikołaja Rostowa, kiedy stał przez krótki czas na, na czele tejże marchii, przyjęła lojalność wobec jego syna. Kolejne dwa lata przyniosły względny spokój. Zarówno Cassandra, jak i Laura ogłosiły się tytułem pierwszego księcia, aby podważyć prawa Aleksandra do tegoż tytułu. Jednocześnie żadna z nich nie była zdolna do podjęcia zdecydowanych sił przeciwko księciu, ten zaś zbierał stronników i przygotowywał wojska do dalszych działań. Mając u boku Dmitrija, był w stanie zebrać i wytrenować wiele jednostek, a poza tym miał za sobą sporą część weteranów dawnej armii. Jednakże relacje pomiędzy nim a Dmitrijem powoli się psuły. Oczywiście obaj potrzebowali siebie nawzajem i żaden nie zamierzał drugiego zdradzać. Jednak nie było między nimi przyjaźni, bardziej współpraca wynikająca z lojalności wobec tytułu i wzajemnych potrzeb. W dwa tysiące pięćset trzydziestym roku David Varney zginął podczas działań okupacyjnych na planecie Ashley. Był to łut szczęścia dla Aleksandra, ponieważ w tym momencie Cassandra znalazła się w takiej samej sytuacji jak Laura, kiedy zginął Nikolaj Rostow. Chociaż Cassandra była inteligentną kobietą i zdolnym politykiem, nie była wojskowym, nie miała też żadnego doświadczenia w kierowaniu armią, ani też żadnego posłuchu wśród żołnierzy. To sprawiło, że Varneyowie na przynajmniej pewien czas przestali być realną groźbą dla Aleksandra. Widząc to, Aleksander i Dmitrij uznali, że to Laura jest dla nich w tym momencie głównym zagrożeniem.
W dwa tysiące pięćset trzydziestym pierwszym roku ruszyła ofensywa Aleksandra i Dmitrija przeciwko Marchii Draconis i w ciągu kolejnych dwóch lat jej terytorium zostało całkowicie podbite, a planeta będąca stolicą Tancredi została zdobyta. Laura zdecydowała się popełnić samobójstwo, zaś reszta wojsk, które były pod jej dowództwem, przeszła na stronę Aleksandra. Kampania ta, zdaniem samego Aleksandra, mogła być przeprowadzona szybciej. Jednakże Dmitrij nie chciał poświęcać swoich sił w ryzykownych atakach. Większość wojsk, którymi dowodził, pochodziła z Marchii Terran i jako że Dmitrij widział siebie w przyszłości jako księcia tego te obszaru, nie chciał narażać swoich przyszłych poddanych i chciał się upewnić, że ludzie tam służący będą mu wdzięczni za oszczędzenie ich życia. W czasie, gdy Aleksander i Dmitrij prowadzili działania skierowane przeciwko Marchii Draconis i Laurze, to książę powierzył flankę południową wojskom dowodzonym przez pułkownika Gordona, teraz mianowanego generałem. Gordon nie zawiódł pokładanych w nim nadziei. Wykazał się tymi samymi umiejętnościami, których wcześniej dowiódł podczas kampanii na Nihonii. Prowadząc działania niewielkimi siłami złożonymi z niewielkich grup mechów, był w stanie bardzo skutecznie paraliżować działania liczniejszych, ale gorzej dowodzonych wojsk Kasandry, uniemożliwiając Kasandrze przejęcie inicjatywy i uderzenie na y, obszar zajmowany przez Aleksandra w czasie, kiedy większość wojsk podległych Aleksandrowi prowadziły kampanię w Draconis. Chociaż trzeba zaznaczyć, że Kasandra nie zmarnowała tego czasu. Chociaż nie była w stanie posunąć się naprzód, a jej wojska także ponosiły pewne straty, to poświęciła czas na zebranie nowych wojsk. Ponadto nawiązała półoficjalną współpracę z Konfederacją Kapellańską. Chociaż Konfederacja oficjalnie nie angażowała się w konflikt, jaki toczył się na terenie Sfederowanych Słońc, podobnie jak zresztą żadna z sił, to e, pozwoliła na opuszczenie swoich szeregów przez część e, swoich żołnierzy i dołączenie do Kasandry jako najemnicy. Według plotek, jakie później krążyły, Kasandra miała obiecywać w zamian za to w Konfederacji pewne zyski terytorialne, ale nie zachowały się na to konkretne dowody.
Wzmocniona o nowe jednostki, Cassandra przypuściła kolejny atak i tym razem udało jej się otoczyć wojska dowodzone przez Gordona na planecie Jaipur. Gordon wezwał posiłki, jednakże Aleksander nie był w stanie ich wysłać, ponieważ Dimitri twierdził, że wciąż potrzebuje wojsk, aby zająć się buntownikami na terenach niepewnych. To sprawiło, że Aleksander wyruszył na pomoc jedynie z niewielką ilością sił i nie był w stanie na czas udzielić pomocy Gordonowi, który nie miał wyboru i skapitulował. Cassandra postawiła Gordona przed sądem, oskarżając go o wyimaginowane zbrodnie wojenne, a następnie skazała na śmierć. Egzekucja została przeprowadzona. Co więcej, Cassandra y, zrobiła podobnie z większością żołnierzy i oficerów Gordona, dokonując y, masakry, jakiej wcześniej rejon Sfederowanych Słońc nie widział. Ten czyn sprawił, że wojna przybrała znacznie brutalniejsze niż wcześniej oblicze. Jedna i druga strona zaczęły częściej popełniać zbrodnie wojenne, a symbolem zmiany były walki o planetę Smoleńsk, podczas których jednostki lojalne wobec Aleksandra przeprowadziły zmasowane ataki na miasta, niszcząc je i mordując wszystkich ich mieszkańców. Chociaż niektórzy twierdzili, że było to całkowite podeptanie konwencji z Ares, należy pamiętać, że konwencja ta dotyczyła formalnie konfliktów pomiędzy państwami i nie dotyczyła wojen domowych. W dwa tysiące pięćset trzydziestym czwartym roku Cassandra rozpoczęła kampanię skierowaną przeciwko Marchii Crucis, w której dowodziła osobiście. Metodycznie, ale powolnie zdobywała planetę za planetą, zaś Aleksander nie był w stanie jej się przeciwstawić z powodu szczupłości swoich sił. Znakomita większość wojsk pozostawała pod komendą Dimitriego, ten zaś skupiony był na działaniach politycznych w Marchii Terańskiej. Prawdopodobnie Cassandra posuwałaby się szybciej, gdyby nie błąd polegający na podzieleniu swoich wojsk i wysłaniu części z nich, aby podbiły dla niej zjednoczony kolektyw hinduski, położony na peryferiach Sfederowanych Słońc. Pomimo tego, że wojska podległe Cassandrze dysponowały dużo nowocześniejszymi modelami mechów i jednostek latających, to przegrały w bitwie pod Jodhpur z gorzej uzbrojonymi, ale dużo lepiej wyszkolonymi wojownikami hinduskimi.
Pomimo tego w dwa tysiące pięćset trzydziestym szóstym roku Cassandra zdobyła Eldorado, jeden z najważniejszych światów Crucis i swego rodzaju bramę do Nowego Avalonu. Wtedy, w dwa, rok później, Dimitri przebył do Aleksandra, który w tym czasie stacjonował na planecie Belladonna. Pomiędzy obydwoma sojusznikami doszło do kłótni. Dimitri wyrzucał Aleksandrowi, że nie walczy dość ofensywnie, zaś Aleksander zarzucał Dimitriemu, Dimitriemu, że nie udziela mu wystarczającej pomocy. Jednakże Dimitri przybył z gotowym planem dalszych działań. Zaproponował uderzenie flankowe. Otwarcie Kassandrze bram na Nowy Avalon, a jednocześnie atak na jej flanki, otoczenie jej sił, odcięcie od zaopatrzenia i uderzenie od tyłu, zmuszając jej do bitwy w niekorzystnych warunkach. Aleksander przy, przystał na ten plan, a sam plan zadziałał idealnie, dowodząc, że Dimitri, chociaż nie był tak wielkim dowódcą jak jego ojciec, to niewątpliwie odziedziczył po nim spory talent wojskowy. W bitwie koło planety Meglan wojska Kassandry zostały rozbite. Jej flota niemal całkowicie unicestwiona, zaś jej oddziały zniszczone lub zmuszone do poddania się atakującym. Cassandra wspólnie z niewielką grupą najemników pochodzących z Konfederacji Kapelańskiej zdołała uciec, a następnie schronić się na terenie Konfederacji. Wojna wydawała się zakończona i cała, ca, cała strefa Sfederowanych Słońc mogła odetchnąć z ulgą. A tak przynajmniej wszystkim się wydawało. Ponieważ Aleksander, objąwszy władzę, gdyż nie było już nikogo, kto mógłby ją podważyć, z jednej strony rozpoczął odbudowę Sfederowanych Słońc mocno zniszczonych przez wojnę, z drugiej strony ogłosił chęć gruntownego zreformowania całego państwa. To nie spodobało się wielu, którzy uważali, że poprzedni system był jak najbardziej sprawny, a jedynie ludzie zawalili. Aleksander uważał inaczej i pamiętając problemy, jakie wynikły z czasów regencji, postanowił ograniczyć władzę poszczególnych książąt. Jednym z tych, którzy byli niezadowoleni z pomysłów Aleksandra, był nie kto inny jak Dmitrij. Uważał on, że będzie jednym z celów dla księcia i postanowił zadziałać pierwszy. W dwa tysiące pięćset czterdziestym roku jego wojska rozpoczęły pucz. Pucz, który zresztą zaczął się w wyjątkowo fatalny sposób. Dmitrij wydał rozkaz swoim jednostkom specjalnym, aby Porwały Cyntię, żonę Aleksandra, co mogłoby stać się dla niego argumentem w dyskusji. W wyniku źle przeprowadzonej operacji Cynthia została zastrzelona. To zmieniło całkowicie sytuację i postawiło konflikt już nie jako konflikt natury czysto politycznej, ale konflikt osobisty pomiędzy Aleksandrem i Dimitriem. Pomimo że Dmitrij był doświadczonym żołnierzem i miał za sobą sporą część weteranów wojny, to jednak Aleksander był legalnym księciem. Część wojsk podległych Dmitriemu opowiedziała się po stronie Aleksandra, a ponadto większa część sfederowanych słońc, marząca już tylko o spokoju, stanęła po stronie księcia, aby zakończyć ten ostatni konflikt. Mając zdecydowaną przewagę liczebną, Aleksander uderzył pierwszy i wygrał bitwę w rejonie planety Robinson. W ostatnim starciu tej wojny Aleksander i Dmitrij stoczyli pojedynek w mechach, który przeszedł do legendy. Chociaż Dmitrij uchodził za lepszego żołnierza, to odwaga oraz wola walki Aleksandra przyniosły mu zwycięstwo, choć po latach krążyły uparcie plotki, że przed starciem agenci Aleksandra uszkodzili mecha Dmitrija. Mając wreszcie pełnię władzy, Aleksander rozpoczął rządy i reformy, które planował przez długi czas. Był jednym z najmłodszych Dewionów, którzy usiedli na tronie i jednocześnie jednym z tych, którzy rządzili najdłużej, ponieważ jego rządy miały potrwać sześćdziesiąt lat. W tym czasie Aleksander przeprowadził bardzo wiele zmian. Zaczął od zmian administracyjnych. W miejsce istniejących pięciu marchii pozostały trzy. Zlikwidował bowiem marchię zewnętrzną i marchię terańską. Marchia terańska, ponieważ wspierała Dimitrija. Marchia zewnętrzna, ponieważ jej książę Nuno Gutierrez podczas wojny zachował neutralność. Pozostałe trzy marchie jednak nie były już tym samym co poprzednio. Stały się jedynie strukturami administracyjno-wojskowymi, natomiast Aleksander zrezygnował z powoływania jakichkolwiek innych książąt. Sam zachował dla siebie pełnię władzy. Ograniczył także znacząco rolę szlachty w procesie decyzyjnym na najwyższych stanowiskach, samemu przejmując wiele z jej uprawnień. Kolejnym krokiem była liberalizacja gospodarki, która miała sprawić, że zrujnowana wojną ekonomia Sfederowanych Słońc będzie mogła ruszyć. I wreszcie kolejnym ważnym krokiem, który dokonał Aleksander, była gruntowna reforma sił zbrojnych. Z wojska usunięto część oficerów, których lojalności Aleksander nie był pewien.
Następnie wprowadzono zmianę w dotychczasowej strukturze szkolenia żołnierzy. Do tej pory każda planeta sama wystawiała jednostki, które następnie tworzyły całość armii. Teraz Aleksander otworzył akademie, które miały szkolić żołnierzy w ramach połączonych oddziałów. Już nie pojedynczych planet, ale formacji ponadplanetarnych, które miały być wspólnie szkolone i ujednolicone pod względem uzbrojenia i wyszkolenia. Taki krok sprawił, że po kilkunastu latach armia Sfederowanych Słońc była w najbliższym stopniu ze wszystkich armii sfery wewnętrznej armią sprofesjonalizowaną. Co więcej, Aleksander sam ogłosił się pierwszym marszałkiem i postawił na czele armii. Ciekawostką może być fakt, że Aleksander wprowadził prawo, na mocy którego wyłącznie takie osoby mogą odziedziczyć jego pozycję, które wcześniej odbędą, odbędą pełne szkolenie wojskowe. W rezultacie nowe państwo, które Aleksander odbudował, było ponownie gotowe, by zająć miejsce największego i najważniejszego tworu politycznego na mapie sfery wewnętrznej. Zmiany, jakie miały zajść na tej mapie w drugiej połowie dwudziestego szóstego stulecia i rola, jaką odegrało w nich sfederowane słońca, w pełni to potwierdziły.